Dotarły do nas sygnały od widzów skarżących się na stan terenu zielonego łączącego ulicę Polną z Parkową. Park jest zaniedbany, nieoświetlony, ławki połamane, a schody tak naprawdę już dawno przestały spełniać swoją funkcję, gdyż podczas deszczu zamieniają się w trudną do przebrnięcia skarpę. Wkrótce po naszej interwencji w końcu skoszono tam trawę, która wcześniej sięgała przechodniom niemal po kolana i uprzątnięto zalegające od dawna śmieci. A warto nadmienić, że od kiedy w pobliżu wybudowano markety, przemieszcza się tamtędy sporo osób.
No ten teren rzeczywiście nie stanowi jakby takiego pierwszego rzutu w koszeniu trawy i w usuwaniu chwastów, gdyż nie jest to teren zieleni urządzonej, jest to faktycznie teren gminny, którym się no ostatnio więcej ludzi przemieszcza i tak naprawdę dotychczas sygnały takie nie docierały do nas, że dzieje się tam coś złego w tym terenie. Nie jest to typowy park taki jak na przykład planty przy Oksirze, natomiast no, dbamy o ten teren jak często możemy i skoro coraz więcej ludzi przemieszcza się tamtędy, to tak samo zwraca uwagę na to, że zalegają tam odpady. Tak samo ci ludzie, którzy no niestety śmiecą, też się tam pojawiają częściej, gdyż stanowi to teraz taki faktycznie skrót pomiędzy centrum takim handlowym, można powiedzieć, a tą częścią miasta okolicy ulicy Polnej. Więc tak naprawdę może się zdarzyć, że tam odpady trafią i za chwilę nie będą posprzątane, no bo jest to troszeczkę jednak oddalone od takiego ścisłego centrum i ścisłej zabudowy. Ale oczywiście zwracamy uwagę na, na ten teren i na pewno zapewniam, że bardzo często, coraz częściej będziemy tam wysyłali firmy sprzątające.
Póki co w parku nie planuje się większych prac. Jedyne, o czym zapewnia Wydział Ochrony Środowiska, to częstsze doglądanie terenu i dbanie o jego czystość. Być może naprawione zostaną także schody. Jednak na jakiekolwiek zagospodarowanie typu oświetlenie czy ławki mieszkańcy nie mają co liczyć, głównie przez wzgląd na wandali, którzy niejednokrotnie dezolowali tamtejszą okolicę.
No póki co teren, tak jak wspomniałam, nie stanowi takiej zieleni urządzonej. No taki jest to naturalny, można powiedzieć, park, który no rzeczywiście tylko kosimy na tym obszarze, gdzie jest ścieżka pomiędzy właśnie ulicą Parkową a ulicą Polną. No może w przyszłości kiedyś powstaną tam jakieś obiekty, ale obawiam się, powiem szczerze, typu ławeczki czy, czy nawet może oświetlenie. Obawiam się, że one długo tam <laughs> nie będą w stanie takim, jakim byłyby ustawione i naprawdę wandalizm w naszym mieście jest ogromny i to w miejscach, gdzie nawet jest monitoring i też nikt tutaj nie boi się nawet tego, że może zostać zobaczony na tutaj w Straży Miejskiej na monitorze.
A co dopiero w takim miejscu, gdzie rzeczywiście jest to oddalone od tych siedzib ludzkich i rzeczywiście myślę, że jeszcze nie, do, <laughs> nie dorosło nasze społeczeństwo, przynajmniej jego część, do tego, żeby w każdym miejscu takie tereny były zagospodarowane. Zostawmy też trochę naturze, żeby tam sobie po swojemu radziła. Natomiast jeśli chodzi o schody, które tam się znajdują, bo faktycznie też bierzemy pod uwagę to, że rzeczywiście dużo ludzi tamtędy chodzi teraz jako na skróty. Spróbujemy w tym roku może w jakiś sposób dokonać naprawy tych schodów od strony ulicy Polnej, bo one rzeczywiście, no jest to trudny teren, bo jest taka skarpa, więc woda, która podczas deszczu spływa, rzeźbi ten teren i również niszczy schody, więc postaramy się naprawić je tak, żeby można było się tamtędy bezpiecznie przemieszczać.
Mowa była o ławeczkach. Póki co tam są pozostałości po ławkach, no, tak jak właśnie Pani wspomniała, pewnie zostały zniszczone. Czy planuje się ich jakąkolwiek naprawę, bądź przynajmniej demontaż tego, co tam zostało?
No zobaczymy, sprawdzimy stan tej infrastruktury, zobaczymy, co da się zrobić, czy można je naprawić, czy może wymienić. Zobaczymy, może damy szansę <laughs> i y, będą ustawione może tam na próbę chociaż kilka ławeczek, żeby y, też mieszkańcy, którzy zechcą tam skorzystać z takiego y, spotkania z przyrodą, żeby mogli sobie usiąść i odpocząć.